Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem TheArAregor i mam zaszczyt was znów przywitać w Somie. Ostatnio, moi drodzy, odsłuchaliśmy sobie tutaj te wiadomości. Pozbyliśmy się potworka na jakiś czas. Moi drodzy, teraz nastała pora na komunikację. Lambda. My chyba z tym się łączymy. Gdzie wy to jesteście? O, gdzieś tutaj. Mam was. Łączę się z wami online.
Hey, are you there? I found the dome ceiling.
Halo?
Oh, that's better. Simon, was it?
Jarrett, Simon Jarrett.
Hi, Simon. I'm Catherine. Have you figured out what's going on yet?
Me? I was hoping you'd have some answers.
I probably have some. What do you want to know?
Where to even begin? I mean, what is this place? How did I get here? And why do the robots talk like they're people?
Well, you're at Upsilon, clearly. Have you never been there before? Where did you work?
The Grimoire in Toronto. Is that really important?
No, I mean, where did you work at Pathos 2?
I don't know what that is.
That's unexpected. Did you come directly from Toronto?
No, widzisz?
Yeah, I did. And it was very unexpected.
Have you seen any people? Like staff or field technicians?
Only robots, crazy ones.
This is also strange.
You're telling me.
Oho.
What was that? Whoa!
What's going on?
I think this place is about to collapse. What do I do?
Simon, come to Lambda.
How do I get there?
There are shuttle trains connecting all the sites. Find one and come here. I'll wait for you!
Super.
Shit, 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 where do I... What should I...
Dobra.
Oh, fuck!
Okej. Dostałem w plecy.
Tyle się dowiedzieliśmy teraz z naszej łączności. Od naszej znajomej z innej bazy. A ty się obudziłeś w wodzie. No to powietrza chyba za dużo nie masz, co?
What? What the hell? How is this possible?
Masz jakiś kombinezon sobie? Aha.
This is insane!
Okej. Nagle się okazało, że mam na sobie kombinezon. No dobra. No to płyniemy. To jest jakiś egzoszkielet bardziej. Pokaż, gdzie ty jesteś, Simonie. No okej. Tego się nie spodziewałem, że będę chodził sobie po dnie. Rybki tu mamy. Rybki. Rybunie. Rybeńki. Które uciekają przed mną. To jest jakiś włas.
Lambda. Find the shuttle to Lambda.
Pyk. Dzieje się coś? Coś uruchomiłem. Co? Dobre pytanie. A nie mogę skakać w wodzie. Dobra, lambda, lambda. Zeppelin Transport. O, to może to? Albo nie to. Tu też coś jest. Może to odpali? Open. Nie. To też nie działa. Super. Jakaś minimapa, cokolwiek podpowie, co mam zrobić? Czy po prostu krąży tutaj? Przynajmniej ścieżkę mamy. Tyle dobrego. Światełko. I tam coś pływało, widziałem. A więcej światła. Robi się... Interesujące. O! Co to jest?
Come in, Theta. You better answer me, Strasky. Come on!
Amy, where are you?
The fields. I had to leave.
Is Carl with you?
It all went to hell.
Hold on. You got the power automated, right? The plant is safe? We need the power to keep the sites running.
Oh, fuck the power!
Fuck you, Strasky! The machines killed Carl.
Oh, shit. All right, calm down. It'll be okay. Can you get back to Theta?
Yeah. I think so. I'll head for the shuttle, the Aux.
Good luck, Amy. Rooting for you.
Jakaś walka, jakąś energię w ogóle swoją drogą jest, nie wiem, o co chodzi. Ale roboty pogrzało. I wszyscy już o tym powinni wiedzieć, bo były zgłoszenia. No dobra, idziemy. Zwiedzamy dalej. Jak fajnie mu się oczki świecą. To chyba nie jest nasz przyjaciel. Zapochrzaniona maszyna. Serio, nie, te maszyny myślą może, że są ludźmi. Jeśli tak, niedobrze. Dobra, mam światełko, tu się coś świeci. Tą wodą dosłownie nic nie widzę. Upsilon B. O! Co się dzieje? Mogę cię uratować? Robota? Czy to dobry pomysł? Cześć, malutki. Czym jesteś? Robię za chwilę. A jednak nie. Czym jesteś? Jakoś mi pomożesz, czy nie? Okej. To chyba za mną idzie. Więc, dobra, tam jest Upsilon. Musimy znaleźć inne wejście do innej bazy. Tak, to leci za mną. Dobra. Coś mi tu wariuje, czyli znaczy, że gdzieś jest stworek. Jest gdzieś tutaj. Tu jest. Wiesz co? To może my pójdziemy tutaj. Jeśli tak. Jedynie, że zataczam koło. Ta. Czyli musimy... Malutki, pomożesz mi trochę, gdzie mam iść? Chyba średnio. Dobra, to chodźmy jednak w tą stronę.
On mi świeca, to chyba nie jest za dobry pomysł. Dobra, biegiem, biegiem. Co to jest? To jest maszyna? Dziwaczna. Tu coś jest. O, zapis. To on mi się na pewno przyda, tylko ja się odsunę. Jaki dzielny maluch. O, bardzo ładnie. Bym cię pomiział, jakbym mógł. Ale chyba nie za bardzo. To już tak?
Well, thanks, little guy.
A tam było więcej takich drzwi, to... Przydałby mi się twoja pomoc jeszcze. Hopa. I padło, dawaj. To było za głośne. Okej, fajnie. No i po tych wszystkich żyjątkach one za chwilę umrą.
Let's hope the shuttle still works.
A, jakieś światło? Mam coś?
Where did I get a flashlight?
Super. Mam latarkę, jednak mam. Co to byłby za horror bez latarki? Dowiedzmy się czegoś nowego.
Strasky? Come in, Theta. Are you okay? What? I can't... Where are you now? Strasky! I'm at the shuttle, but it's not looking good. The lights flicker like mad. I think the power regulator is broken. I have to fix it. I don't want to get stranded halfway to Theta. What was that? I can't hear you. Don't worry, I'll fix it. Somehow.
<laughs> Mam nadzieję, że naprawiłaś, przygotowałaś to dla mnie. Ten już chyba... To jest jakieś przejście, a tam nic nie ma? Dobra. To jest jakieś przejście, przejdźmy tędy.
Mordo, myślę, że bez przyczyny te wagony tutaj nie są. Pewnie to ma kilometry dobre ta droga. Okej. Ty żyjesz jeszcze? Chyba.
Hey, are you...
Don't hurt me.
Can I help?
It won't let me die. Nothing is allowed to die.
What happened?
An accident. Fixing the power. I was going to Theta.
A to jesteś ty. No dobra, ale mów, mów dalej.
Anything I can do?
If you see Masters or Holland, tell them I need help, okay? Amy needs help.
Ale to chyba nie jest za dobre urządzenie. Ja tak sądzę. Wiecie co?
Shit, are you okay? Oh, fuck.
Spokojnie, wszystko okej. Zobacz, że to nie jest zwykłe zasilanie, to oni coś wymyśliły, to... Ona już dawno nie żyła. To roboty wszystko kontrolują, więc luzik. Ale wszystko, widzisz, ma zasilone. Bęk. Nie, to jak jesteśmy w miejscu, gdzie jest produkowana energia i ciągle wszędzie brakuje energii. Przynajmniej wszystko jest zasilone. Ona i tak by nie przeżyła, więc spokojnie, mój drogi, zobacz. A już wszystko działa. Znaczy tak jakby działa. Healing. Dawaj, stukniemy się.
Ah! Jesus Christ! What the hell?
Wcześniej normalnie mnie leczyłeś. Czemu mnie teraz dziabnąłeś? Durne urządzenie. Znaczy urządzenie. Zasilanie. Dobra, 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 dobra.
Super. Działasz? Oczywiście, że nie. To działa? No. No, otwórz się. Cholerne badziewie. O nie, no to ten wygląda amerykański, fajny. A czemu chiński musimy jechać? Bleh. Co to jest? What? Zarąbiście. Jeszcze coś? Lista ładunkowa. Spoko. Jeszcze lepiej. Wideo! O!
I guess it's a good thing we never had any kids.
Filmy lubię.
Hard enough looking my parents in the eyes. They're going to a bomb shelter upstate, by the way, along with your dad. I'm guessing someone will help him send you a message somehow. I mean, I hope they will. Hell, I'm not even sure you'll get this message. If you do, I want you to know I never blamed you for following your dreams. I was just mad it didn't fit better with what I imagined our lives would be. I really wanted a picket fence, big family, you know? I guess what I'm trying to say is, I'm proud of you. And even though it's been difficult to be separated from you, I regret nothing. I'm happy. And I really wish I was able to say this without the sky <laughs> falling down.
Tego naciągającego końca świata. Come on, ej, ej.
I always have, and always will.
Wiesz co, Amy już też umarła, mój drogi, więc... Razem dokonaliście żywota. Czysto teoretycznie mógłbym jej teraz to powiedzieć, gdyby żyła, ale nie żyje, więc jej tego nie powiem. Big Big nie działa. Teraz się otworzysz. No. Okej, ale well, co ja mogę tutaj zrobić, co? Coś tu mogę powciskać? Nie mogę. To nie będzie działać nigdy. Tam wejść mi nie pozwalają. Czy ja się muszę jakoś cofnąć? Spróbuję podłączyć na nowo. A coś tam poklikać, nie wiem, musimy coś znaleźć. Emmy! Twój kolega nie żyje, tak przyszedłem przekazać.
No nie, tak to nie działa. W ogóle coś tu jest jeszcze takiego, o co mnie interesuje? Dobra, nie. Oficjalnie to pomieszczenie jest zamknięte. Tutaj już nie ma co chodzić. Tutaj jest tylko tunel właśnie do niej. No to to jest mało istotne. Tutaj jest... Aha! Wszystko jasne. Czekaj, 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 czekaj. Najpierw masz tu raporty. Super. Zarąbi się. Pipadło działa.
J6 activated. Standing by.
Dobra. Drzwi zamknięte? Zamknięte. To klikamy guzik. Aha. A gdzie ja miałem się udać? Do Lambdy. Lecimy. To jest do Lambda. Super. Zapomniałem, gdzie mam nawet lecieć.
Welcome to Pathos 2, your expressway to the stars. What started as a thermal mining operation in the 60s has now become home to the Omega Space Gun, the world's most affordable way to launch satellites and deep space probes. Our unique Atlantic Ocean location allows for this gigantic coil gun, running longer than a marathon, to safely launch projectiles without risk of damaging the payload with risky combustion. The station spans multiple sites and has a diverse staff of engineers and scientists. Together, they are able to produce, assemble, and launch the world's most sophisticated spacecraft.
Coś się pierdzieli, moi drodzy.
In addition to our principal operation, Pathos 2 is also the home for multiple research projects within the marine sciences, including hydroculture, turbulence, and deep-sea construction.
Jeszcze minuta.
We are now leaving Upsilon for Lambda. Lambda is Pathos 2's shipping dock and transportation.
Hub. There you will be able to find shuttle trains leading to all the other parts of the station.
Na powierzchnię.
This
To jest najważniejsze. Super, już? Przynajmniej, kurczę, nie będzie tak źle. No dobra. Jakie to... Co? Co? O huk. Ała! Czy ty nie wylądowałeś przypadkiem? Wysuwanie hamulców awaryjnych. No teraz to sobie możesz. Myślałem, że wyleciałem. Bęk. Wychodzimy stąd. Super, a było tak dobrze. Aha, kulejemy. Ale biegać możemy. Dbali było to wszystko. Przecież my byśmy wtedy normalnie sobie polecieli dalej. A ktoś do mnie dzwoni. Halo?
Simon. Simon, are you there?
Halo?
Catherine, is that you? I was on my way, but then the shuttle train, it fucking crashed.
Are you alright? The system says the section is sealed for a suspected hull breach.
No, I'm not all right. What the hell happened to the world? Why are we underwater?
Wow, you're really out of place, aren't you? Look, don't worry about that right now. I realize you're confused, but you're so close to Lambda. If you just keep going.
Na pieszo?
How close? Can I walk there?
Yeah, but the tunnel is locked off to protect the overall structure from collapsing. What you need to find is your section's maintenance hatch. It'll lead outside.
Maintenance hatch. No problem.
What is that? What's going on out there? I gotta go. See you soon, Simon.
Super. Coś mi w niej nie pasuje.
Catherine? You okay?
Nie, coś mi w niej nie pasuje, że oni się teraz dopiero kapnęli, że coś jest nie tak. Coś jest bardzo, bardzo nie tak. Ale mamy healing. Jej, hurra. Pierwsza pomoc raz. Dziękuję. Że woda płynie, to chyba dobrze, co? Ja tego nie otworzę. To powinno jebnąć. Byłoby fajnie. O. Można i tak.
Bleh. Dobra, na górę, mój drogi. Dawaj, wspinamy się. Widzimy światło, więc <laughs> nie jest źle. Szkoda, że nie słoneczne. To powinienem zamknąć, a nie zamknąć. Dobra.
Ah, fuck, I forgot the Omni-tool back in the shuttle.
Serio? Teraz omni klucza nagle zapomniałem, co zawsze go trzymasz w kieszeni. Dobrze, że to nie jest daleko. Ugh. Coś tam jebnie. Ewidentnie coś jebnie. Panie kosmita! Bo mi bardzo jest potrzebny omni klucz. Ale jak on tutaj? Nawet nie chcę wiedzieć. Pierdziele, zabieram się i idę stąd. <laughs> Nie zbliżam się do tego ścierwa. Coś jest nie tak z moją głową i to bardzo. Do włazu, tu będę bezpieczny. Jeszcze najlepiej jakbym go zamknął ze sobą. Nie mogę. Bo po co? Dobra, moi drodzy, w ogóle tutaj jest zapis. My sobie tutaj skończymy na razie odcinek. W następnym odcinku sobie wyjdziemy na powierzchnię i zobaczymy co... Znaczy na powierzchnię, <laughs> do wody. I zobaczymy, co nas tam czeka. Mam nadzieję, że nic złego i mam nadzieję, że nic nas nie zje, ale ten kosmita był fajny. Ale dobra, na razie dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że się wam podobało. Zachęcam was do komentowania, lajkowania, subskrybowania i zapraszam was na więcej odcinków z Somy. A teraz adios!